Polski złoty nadal słabnie. Euro warte już ponad cztery sześćdziesiąt, a dolar przekroczył psychologiczną granicę czterech złotych. Co dalej? P K B w trzecim kwartale wzrasta o pięć przecinek jeden procent rok do roku. Polska dynamika wzrostu wypada rewelacyjnie na tle państw Unii Europejskiej. Amerykanie odnotowali najwyższą inflację od trzydziestu lat. Powoli widać skutki masowego dodruku w Stanach i kryzysu w energetyce. Unia Europejska wyprowadza kolejny cios w kierunku cyfrowych gigantów. Tym razem ponad dwa miliardy euro kary zapłaci Google. Dokąd zmierzał pieniądz w tym tygodniu? Zapraszam na BizWeek. Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii BizWeek. Zaczynajmy! W piątek Główny Urząd Statystyczny podał tak zwany szybki szacunek P K B za trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wskaźnik wzrostu P K B wyniósł pięć przecinek jeden procent rok do roku, czyli dużo mniej niż miało to miejsce kwartał temu, gdzie wzrost P K B wyniósł jedenaście przecinek dwa procent. Dlaczego nastąpił tak wyraźny spadek i czy mamy czym się martwić? Wzrost P K B w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego wyniósł tak dużo w ujęciu procentowym z powodu bardzo niskiej bazy. Podczas drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego mieliśmy do czynienia z zamknięciem wielu sektorów polskiej gospodarki, czego nie było w drugim kwartale bieżącego roku. Ponadto nie należy się w ogóle martwić najnowszym szybkim szacunkiem P K B za trzeci kwartał, ponieważ te dane są bardzo dobre. Analitycy są pozytywnie zaskoczeni i zgodni z tym, że polska gospodarka wraca na właściwe tory. Zwróćmy uwagę przede wszystkim na liczby, które najlepiej odzwierciedlają rzeczywistość w ekonomii. Średnia prognoza ekspertów wyniosła cztery przecinek siedem procent, a P K B wzrosło o pięć przecinek jeden procent. Ekonomiści P K O B P twierdzą na Twitterze, że to jest właśnie powrót do normalności. Ponadto warto zwrócić uwagę na kwestie związane z jedną ze składowych P K B, ze zmianą stanu zapasów, która jest uwzględniona w wydatkowej metodzie obliczania wartości produktu krajowego brutto. P K B równa się konsumpcja plus inwestycje plus wydatki rządowe bez transferów plus zmiana stanu zapasów. W związku ze znaczną podwyżką wartości surowców energetycznych siłą rzeczy wzrosła jednocześnie wartość importu, co wpłynęło na spadek wzrostu P K B. Możemy więc śmiało zakładać, że wzrost byłby jeszcze bardziej imponujący w przypadku, gdyby nie wzrosła wartość surowców energetycznych na rynkach. Wspomnieli o tym na Twitterze między innymi eksperci Polskiego Instytutu Ekonomicznego. Ponadto, biorąc pod uwagę dane Eurostatu, Polska wypada rewelacyjnie na tle państw Unii Europejskiej, z czego śmiało możemy być dumni. Porównując te dane z trzecim kwartałem dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli pomijając efekt pandemii, to polska dynamika P K B wynosi trzy przecinek cztery procent. To dużo lepiej niż średnia w Unii Europejskiej, która wciąż wskazuje poziomy niższe niż sprzed pandemii. Ponadto analitycy P K O S A trafnie zauważają, że wszystkie największe gospodarki Unii, czyli Niemcy, Francja i Włochy, są wciąż pod kreską względem czasu sprzed pandemii.
Niestety nie wszystkie wiadomości są korzystne dla polskiej gospodarki, w szczególności te związane z rynkiem Forex. Pomimo ostatnich podwyżek stóp procentowych mamy do czynienia z osłabieniem się polskiego złotego. I to wyraźnym. Kurs euro wynosi obecnie około cztery sześćdziesiąt cztery i powoli niebezpiecznie zbliża się do dziesięcioletniego maksimum, które było ustanowione dwudziestego dziewiątego marca tego roku, gdy to za jedno euro płaciliśmy ponad cztery sześćdziesiąt siedem. Kurs dolara przebił w czwartek psychologiczną barierę czterech złotych i jest najdroższy od maja dwa tysiące dwudziestego roku. Osłabienie się dolara jest spowodowane wysoką inflacją w U S A, o której dzisiaj jeszcze Wam opowiem. Niestety święto niepodległości nie było zbyt korzystne dla polskiej waluty. Na szczęście na parze walutowej U S D P L N jest jeszcze daleko do dziesięcioletniego szczytu, który został ustanowiony podczas pierwszej fali pandemii COVID dziewiętnaście i paniki na rynkach finansowych. Było to dwudziestego trzeciego marca zeszłego roku, kiedy to dolar był warty aż cztery trzydzieści. Doszło wówczas do odpływu kapitału z walut wschodzących do walut głównych, a przede wszystkim do dolara, który jest główną walutą rezerwową świata. Warto wiedzieć, że według danych Ministerstwa Finansów w dwa tysiące dwudziestym roku amerykańska waluta stanowiła około sześćdziesiąt procent rezerw banków centralnych na świecie. Wskaźnik inflacji w Stanach Zjednoczonych przekroczył właśnie sześć procent i jest najwyższy od trzydziestu lat. Ten fakt potwierdza obecny trend wysokiej inflacji wśród wielu rozwiniętych gospodarek. Jest to zdecydowanie trend globalny. Według oficjalnych danych Rządowego Biura Statystyki i Pracy inflacja C P I w U S A w październiku wyniosła aż sześć przecinek dwa procent rok do roku, co jest najwyższym wynikiem od grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Konsensus rynkowy zakładał wzrost o pięć przecinek osiem procent, więc odczyt inflacji zaskoczył ekspertów, którzy nie doszacowali wzrostu cen. Inflacja bazowa, czyli wskaźnik ceny nieuwzględniający paliw, żywności i energii, wyniosła zero przecinek sześć procent miesiąc do miesiąca oraz cztery przecinek sześć procent rok do roku. Konsensus rynkowy zakładał odpowiednio zero przecinek cztery procent i cztery przecinek trzy procent. Poziom tego rodzaju inflacji był również niespotykany od dawna. Był to najwyższy poziom inflacji bazowej od sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Najszybciej drożały paliwa. Olej napędowy był w Ameryce już o blisko sześćdziesiąt procent droższy niż przed rokiem, a cena benzyn poszła w górę o niemal pięćdziesiąt procent. Energia elektryczna zdrożała o jedenaście przecinek dwa procent, a gaz ziemny o przeszło dwadzieścia osiem procent. Jednakże wzrost cen nie dotyczy jedynie paliw i energii. Ceny żywności w rok poszły w górę o pięć przecinek trzy procent, mebli o cztery przecinek trzy procent, a usług o trzy przecinek dwa procent. Ponadto ogromna inflacja widoczna jest w cenach samochodów. Nowe auta były w październiku o dziewięć przecinek osiem procent droższe niż rok temu, a używane zyskały na wartości aż dwadzieścia sześć przecinek cztery procent. Podchodząc do sprawy z dystansem, można powiedzieć, że używane auta stały się inwestycją o wysokiej skali zwrotu, a to dość niespotykane. Względem października dwa tysiące dwudziestego roku potaniały jedynie materiały medyczne o jakieś zero przecinek cztery procent.
Wysoka inflacja w U S A znacznie przekracza cel inflacyjny Rezerwy Federalnej, ustanowiony na poziomie dwa procent. Dla przypomnienia, polski cel inflacyjny wynosi dwa i pół procent. Póki co pozostaje to bez wyraźnej reakcji banku centralnego, natomiast powoli zaczynają przebijać się głosy mówiące o tym, że należy podnieść stopy procentowe w U S A. Kiedy to zrobią? Przekonamy się niebawem. W środę Sąd Unii Europejskiej potwierdził grzywnę w wysokości dwa przecinek czterdzieści dwa miliarda euro dla koncernu Google za nadużycie pozycji dominującej na rynku i faworyzowanie własnej usługi porównywania cen. W czerwcu dwa tysiące siedemnastego roku Komisja Europejska uznała, że Google nadużywał swojej pozycji dominującej na rynku ogólnych usług wyszukiwania online w trzynastu krajach Europejskiego Obszaru Gospodarczego, faworyzując własną usługę porównywania cen wobec konkurencyjnych. Komisja Europejska ustaliła wówczas, że wyniki wyszukiwania produktów dokonanych za pomocą ogólnej wyszukiwarki Google były pozycjonowane i wyświetlane w sposób bardziej przyciągający wzrok, gdy pochodziły z własnej usługi porównywania cen, niż gdy pochodziły z konkurencyjnych usługodawców. W związku z tym została nałożona kara na Google w wysokości dwa przecinek czterdzieści dwa miliarda euro, od której amerykański koncern wówczas się odwołał. Można odnieść wrażenie, że Unia dosyć mocno skupia się w tej chwili na firmach Big Tech, czego dowodem jest również praca nad globalnym podatkiem dla tego rodzaju firm. Jeżeli jeszcze o nim nie słyszeliście, obejrzyjcie poprzedni odcinek. Drugie wydarzenie związane jest z Facebookiem. ósmego listopada o szesnastej czterdzieści pięć w Parlamencie Europejskim odbyło się wysłuchanie publiczne z udziałem sygnalistki Frances Haugen na temat negatywnego wpływu produktów i modeli biznesowych firm Big Tech na użytkowników oraz roli przepisów cyfrowych Unii Europejskiej we współpracy z innymi komisjami. Frances Haugen jest amerykańskim inżynierem danych i naukowcem, menadżerem produktu i informatorem. Ujawniła w bieżącym roku dziesiątki tysięcy wewnętrznych dokumentów Facebooka, Komisji Papierów Wartościowych oraz The Wall Street Journal. Przed wystąpieniem w Parlamencie Europejskim miała wystąpienie przed amerykańskim Senatem oraz Komisją Specjalną Brytyjskiego Parlamentu. Podczas wystąpienia w P E Frances Haugen stwierdziła, że algorytm Facebooka radykalizuje jego użytkowników w stronę na przykład skrajnej lewicy lub skrajnej prawicy oraz że Facebook regularnie łamie reguły dotyczące prywatności. W tym tygodniu mieliśmy do czynienia z ciekawą wypowiedzią bardzo popularnej obecnie osoby, czyli prezesa N B P Adama Glapińskiego, który stwierdził, że N B P zapobiegł razem z rządem, żebyśmy nie mieli dwudziestu procent bezrobocia, ale dodał, że ceną za to jest inflacja. Jak zaznaczył, jego zdaniem większość tej inflacji, na pewno z siedemdziesiąt procent, Pochodzi z szoków zewnętrznych, ze wzrostu cen ropy, a w związku z tym benzyny, energii elektrycznej, gazu, żywności wymieniał. To jednak nie do końca prawda, ponieważ inflacja bazowa nie uwzględniająca tych czynników również od wielu miesięcy znajduje się na bardzo wysokim poziomie. Tak więc słowa prezesa można uznać za lekko naciągane. Niepodważalny jest jednak fakt, że masowy dodruk pieniędzy i zapomogi z tarczy antykryzysowej niewątpliwie spowodowały ochronę polskich pracowników przed masowymi zwolnieniami. Mówił Damian Olszewski, a Wy oglądaliście BizWeek. Subskrybujcie kanał tutaj i zostawcie hasło BizWeek w komentarzu dla algorytmu. Widzimy się w niedzielę o piętnastej. Cześć!